Tak. I cóż nam pani powie o sobie, co nam pani pokaże?
Chciałam napisać książkę, słuchajcie, ale mam, ciągle jestem w drodze i tej książki nigdy nie mogłam skończyć, więc na skróty napisałam wiersze i piękne fotosy, moje wiersze i piękne fotosy.
Ale Pani Mario, to później będziemy oglądali pani zdjęcia. O, a teraz chcielibyśmy panią zobaczyć. Panią, żeby pani nam pokazała, co tam w duszy piszczy.
O, i właśnie.
Urodziny, urodziny są Haliny. Ale słuchajcie, ja całego tekstu nie znam, ale słuchajcie.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Ta la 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 la. Ta la la la. Ale nie mam tu żadnej muzyki. Gdzie jesteś, Andrzej? Jesteś szalona, mówię ci. A resztę to muszę gdzieś wykrzyczeć w moich tekstach.
Strach, przerażenie, przerażenie. Jest pani w jakiejś sytuacji niesamowitej, co panią otacza, jakiś smok idzie, ktoś z piłą.
Jesteś szalona.
A teraz tak, zna pani taką piosenkę Sex Appeal, to nasza broń kobieca?
Ci mężczyźni szaloni tacy, ci z hormonami. <laughs>